Dzisiaj pomówimy o tym, jak nie podłączać kotła gazowego kondensacyjnego. Gazowy kocioł kondensacyjny pracuje w nadciśnieniu, w związku z tym musi mieć szczelny komin. Jak tego nie robić, pokażemy. Wlot powietrza przez wycięcie w oknie to jest dopływ świeżego powietrza. Doprowadzenie powietrza świeżego wykonano z rury aluminiowej. Rura nie została prawidłowo zamocowana na kotle. Brak widocznego zacisku. A jak wygląda odprowadzenie spalin? Patrząc na wejście rury spalinowej do komina, widać, że w kominie nie ma dodatkowej rury, bo następuje rozszerzenie przekroju rury do pełnego wymiaru komina. Rewizja znajdująca się pod rurą to tylko potwierdza. Dlaczego tak nie wolno robić? Komin murowany znajduje się w strefie nadciśnienia. Para wodna wykraplająca się w kominie spowoduje z czasem jego zniszczenie. Pokazany kocioł nie powinien być uruchomiony. Komin murowany jako nadciśnieniowy jest niedopuszczalny, gdyż grozi przedostawaniem się spalin do pomieszczeń, przez które przechodzi. Pamiętajmy, że bezpieczeństwo użytkowników jest sprawą najważniejszą. Nie róbmy błędów, uczmy się na cudzych.